Kajetan Kajetanowicz z czempionem w ręku, z czempionem za czwarte miejsce. Jakby panu ktoś tuż przed dzisiejszą galą powiedział, że to będzie czwarte miejsce w tak znakomitym gronie, to by pan mu uwierzył, czy raczej powiedział, co tak słabo?
Zapytałbym, dlaczego nie trzecie na przykład. Nie, <laughs> żartuję. Oczywiście jest to wielkie wyróżnienie i tak naprawdę marzyłem o tym, żeby być w pierwszej dziesiątce, bo to by oznaczało wielki sukces dla właśnie każdego miłośnika samochodów, nie tylko rajdów samochodowych, ale po wielu, wielu latach nieobecności rajdów w plebiscycie w pierwszej dziesiątce wracają sporty samochodowe. Jestem dumny z tego bardzo, ogromnie, bo to było moim marzeniem, celem i w zasadzie widzowie, czytelnicy to mi dali i za to im bardzo dziękuję.
Ten 2020 rok jaki był dla pana?
No myślę, że trudny jak dla każdego, nie tylko jeśli chodzi o sportową część. Ten aspekt sportowy, z tym aspektem sobie radziliśmy jako zespół. Zresztą wygrywaliśmy odcinki specjalne, wygraliśmy rajd Turcji, mamy podium na koniec sezonu w Mistrzostwach Świata. Mimo wszystko jestem zadowolony i szczęśliwy, że mogłem się ścigać z najlepszymi kierowcami na świecie, mimo właśnie pandemii. On był trudny, ale już jest za nami. Mamy statuetkę, to chyba jest też dowód na to, że kibicom, naszym fanom, miłośnikom samochodów się podobało.
Pierwsza trójka, zwycięzca, zaskoczenie?
Nie, nie. Jak szczerze mówiąc, obstawiałem ludzi, z którymi mam więcej do czynienia. Poproszono mnie o wytypowanie, więc wytypowałem Igę, Janka Błachowicza z Cieszyna, który obok Ustronia w zasadzie mieszka, no teraz przebywa trochę gdzie indziej. I Zmarzlika, bo to też motorsport i też myślę fajny człowiek, jak cała ta dwójka, cała trójka w zasadzie, którą wytypowałem. To fajni ludzie, dobrzy ludzie, skromni ludzie i to było dla mnie ważne, ale oczywiście Lewy, no, niepodważalny sukces. I to było chyba pewne, tak? Ale ja Lewego nie znam. Tą trójkę znam i im to dedykowałem. I cieszę się, że jestem zaraz za trójką. Jestem na czwartym miejscu. Nie będę zasypywał gruszek w popiele, tak się mówi, tak? I będę walczył w przyszłym roku, znaczy w tym roku, tak? A w przyszłym mam nadzieję, że się okaże, że również jesteśmy gdzieś tam blisko, a na pewno wytypowani. Oczywiście nie tylko od nas to zależy. W ogóle się dziwnie czułem, bo tutaj wynik nie zależał ode mnie, więc czułem się trochę, jakbym zasłużył, a trochę jakbym nie zasłużył na tą statuetkę, ale na pewno bardzo dziękuję za nią.